To była wspólna akcja funkcjonariuszy Legnickiej Straży Granicznej oraz policji, którzy wzięli na cel 41-letniego mieszkańca Lubina. Jak się okazało, mężczyzna handlujący na miejskim targowisku miał sporo do zaoferowania palącym klientom, a w tym przypadku także sporo do ukrycia.
Podczas sprawdzania jego pojazdu oraz zajmowanych przez mężczyznę pomieszczeń zabezpieczono ponad 108 tysięcy sztuk papierosów oraz niemal 11 kg krajanki tytoniowej.
Lubinianin miał do sprzedania w sumie 500 paczek papierosów, spodziewał się zatem dużego ruchu w interesie, ale nie kontroli mundurowych. Niebawem przekona się, jak słony smak będzie miała ta wizyta.
Zatrzymanemu mężczyźnie grozi kara do 3 lat pozbawienia wolności. Natomiast wartość łącznego uszczuplenia podatku akcyzowego dla Skarbu Państwa od ujawnionych wyrobów tytoniowych wyniosła ponad 143 tysiące złotych.
41-latek nie tylko stracił cały towar, prawdopodobnie będzie też musiał zapłacić wysoką grzywnę, która ma skutecznie odstraszyć go od powrotu do sprzedawania towaru spod lady.